Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak wykonać eksport informacji o systemie z wykorzystaniem aplikacji msinfo32. Narzędzie to służy do pozyskiwania danych systemowych, które najczęściej pomagają w diagnozowaniu problemów komputera. Najważniejsze funkcje znajdziemy w zakładce Podsumowanie systemu, m.in. nazwę i kompilację systemu operacyjnego, wersję BIOSu płyty głównej, tryb systemu BIOS. Poza wymienioną zakładką aplikacja zawiera również zasoby sprzętowe, znajdziemy tu np. informacje dotyczące konfliktów sprzętowych oraz przerwań IRQ czy wykorzystania pamięci komputera. Składniki zawierają dane związane z urządzeniami podłączonymi do komputera. Środowisko oprogramowania. Znajdziemy w nim wersje posiadanych sterowników, zainstalowane aplikacje i dostępne usługi. Wykonany eksport zapisuje wszystkie powyższe informacje do jednego pliku. Aby go wykonać, proszę włączyć komputer. Gdy Windows uruchomi się, proszę wpisać w polu wyszukiwania msinfo32. Wyszuka się aplikacja, którą włączamy poprzez kliknięcie lewym przyciskiem myszy. Z menu wybieramy plik, następnie eksportuj i miejsce, gdzie ma zostać utworzony. Po wyznaczeniu lokalizacji wpisujemy nazwę pliku i klikamy zapisz. Po kilku sekundach eksport zostanie wygenerowany.